Ignacy, Ignacy, Ignacy! Dosyć mamy tego, co było. Panowie szlachta w górę brzuchy. Nie da się dobrocią, to siłą. Nie, chyba szedł przed hetmanem carskiej. Ja nie pamiętam. A to jest Kaczmarskiego.
Okej. No to nie, to Jacka to propsy.
Niebezpiecznym wynalazkom supportujesz mi rebelię, ty rąbany
Nie, nie, nie. To było tylko Saudi content.
głupi chuju, dlaczego ty to robisz?
Wcześniej supportowałem ci rebelię, ale stwierdziłem, że 60 dukatów to jest bez sensu.
Mieliśmy żyć w sojuszu, pamiętam.
No, takie były kiedyś czasy, ale pamiętasz, że to było kilkaset lat temu.
W ogóle, jak ja tobą gardzę w tym momencie.
Gardzisz mną?
Tak!
Dlaczego?
No bo zachowujesz się jak zły sojusznik, wiesz? Jak zły sojusznik, naprawdę.
W życiu bym nie powiedziałbym tak nigdy.
Tak, tak jest. Jakim cudem armię Persji, o ile można to nazwać armią, w ogóle przeszły przez moją granicę? To jest żałosne.
Dobra, kończy się korowanko. Od samego ranka, bez opierdalanka.
A jeszcze ludności, Burgers, Boyars, Estate, Losses, 10.
Jak w ogóle u ciebie estate'y utrzymujesz? U mnie estate'y są, jarają się życiem. Tak, spójrz już.
Ja zaraz mam jakiś taki event, którego nie chce mi się czytać, nie chce mi się liczyć, ale niech będzie to. Co się stało? Oni burgersi są zdenerwowani. No dobra, no dobra. W takim razie macie
Nie mam pieniędzy. 223.
to. Dobrze. I powinno być dobrze. Tu, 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 ru, tu. Tu, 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 ru, ru, tu. Och, trzeba wysłać wszystkich moich misjonarzy, niech nawracają, bo to taka sytuacja niefajna, że w moim kraju są jakieś inne w ogóle wyznania. Ja jestem bardzo tolerancyjnym krajem, ale ogólnie rzecz biorąc sądzę, że no, mimo wszystko powinniśmy wszyscy być ortodoksami, tak?
Mhm. Okej. Nie, ja tak się nie zgodziłbym z tą tezą, ale dobrze, niech ci będzie.
A dlaczego? To jest bardzo śmiała teza.
No tak. I nic poza tym. Kost. Ale taniutko. No tu jest też fajnie.
Co tutaj się dzieje w tej wojnie z Persją? No, istnieje.
Dobra.
Ej, ale ładnie prowadzę tę wojnę. Naprawdę, tak. Jestem z siebie dumny.
Tak?
No, tak idę prowincja za prowincją. Gdyby nie to, że mam ten głupi dwuklik, to już bym tę wojnę zakończył. No ale okej, jest jak jest.
Mówisz jak jest.
Aha.
Polska brygada. No.
Oglądałem dzisiaj przed nagrywaniem odcinka, jak na ciebie czekałem, wiesz?
O, to powiedział.
I co, też dałeś na petycję głos, czy nie?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie dałeś. A dasz?
Jeszcze nie. Oczywiście, ja pod każdą zawsze daję.
Ale mówisz jak jest? Jesteś z tych ludzi, co mówią jak jest?
Ja mówię jak jest, tak, ja mówię jak jest. Oczywiście.
Nie boisz się?
Nie boję się. Ave Max, Max na prezydenta.
Tak. Bardzo dobrze, ja popieram.
Max nas poprowadzi.
Ja popieram taką praktykę.
Max, bo Max powiedział, że on by to zrobił lepiej.
No ja mu wierzę.
Ja też mu wierzę.
Savoyard, Savoyard.
Ja mu wierzę. Ach, kochana, nie wiesz dokąd prowadzi nas wiara. Dawniej wierzono, że świat płaski jest, dziś tylko wzbudza to śmiech. Nie znasz pewnie, nie znasz.
Mogę nie znać.
Afera Meyerling.
Ale muszę ci powiedzieć jedną rzecz, niedźwiadku.
Jaką?
Twoja armia już jest większa od mojej tylko o 60 tysięcy.
No i co z tego?
No i tak, tylko cię informuję.
Wiesz, że mogę zrekrutować większą armię?
To zrekrutuj.
To mogę, no.
To zrób to. Czy ja ci zabronię?
A jednak chcesz wojnę, tak? Jednak chcesz wojnę, no to mówisz...
Ja w życiu wiesz, że ja zawsze pokój.
Ech, patrzcie, no z jednej strony mówił tutaj, że nie, no to nie będziemy walczyć, no to ja sobie myślę, dobra, to pójdę w tę Persję, jak nie będziemy walczyć, to nie będę się nim tego, a już jednak nie, to tylko czekał, że on mnie poinformował, że nie będziemy walczyć, żeby wbić znowu nóż w plecy.
A nigdy w życiu. Ja nigdy.
Ach, pewnego dnia przyjdzie taki wielki murzyn z taką dużą pałką i on ci powie, co o tobie sądzi. On ci powie, że cię kocha.
No nie, nie chciałbym, żeby mi tak powiedział.
Ale on ci tak powie.
Ale jeśli ja go nie kocham, to to musi być takie jednostronne?
Tak. Mimo wszystko, tak to działa.
No to nie, to mi się to nie podoba.
<laughs> Ale on się nie będzie pytał cię, czy tobie się to podoba. Czy zapyta się, ale w innym kontekście. Takie, podoba ci się moja <laughs> pałka? To powiesz, że tak i wtedy on powie, no to wiesz.
Mhm.
Wiesz, co musisz z nią zrobić.
No właśnie nie wiem.
No to się domyślisz, jak ci ją wstawi w usta.
Dobrze, że ci akurat ścięło, wiesz, bo to jest żenujące to, co mówisz.
No nieprawda.
Wstyd mi, że po prostu na odcinku, na którym ja występuję, słucham takich rzeczy. Shame on you!
Shame on you, tak. Really? Really? Mam bardzo dobrą pamięć. Ja pamiętam, ja mam bardzo dobrą pamięć. Też masz bardzo dobrą pamięć?
<laughs> Najlepszą.
Ja pamiętam, ja mam bardzo dobrą pamięć. To było dokładnie w 42, to ja mam bardzo dobrą pamięć.
Że oni nie mówią jak jest, oni nie wiedzieli, jak wtedy pracowali robotnicy.
O.
A Max mówi jak jest.
<laughs> Ej, ale nie śmiejmy się z Maxa.
No nie, ja się nie śmieję. To jest takie, ale patrz, te nasze podśmiechujki z Maxa są takie raczej podszyte takim, no propsikiem troszeczkę małym, nie?
No to oczywiście.
Ja właśnie na przykład nie mam w tym takiej negatywnej energii.
Po prostu punktujemy.
Tak to troszeczkę.
Co jest, kurde?
Co jest kurwa raz, dwa, trzy?
Nie, co jest, kurde? Dlaczego nagle tej Persji tak war score skoczył? Co oni mi oblegają? Co to się stało?
Może Wargola straciłeś? Na przykład wygrywać 75% bitew i na przykład jesteś za słaby, żeby to zrobić?
Take Capital Ishafm. Gdzie to jest w ogóle? A!
Imperializm zrobiłeś?
Mhm. Niesłuszny casus belli. Tu mam 25 tysięcy żołnierzy. Gdzieś tu coś chodzi jeszcze po ich to nie. Coś mi oblega gdzieś coś? Nie. Dobrze. Dosyć mamy tego, co będzie. Panowie szlachta do buławy, niech jeden z nas na tronie siędzie i weźmie w ręce nasze sprawy. Tak było, tak było. Kaczmarski był geniuszem.
Czemu?
On potrafił zdisować ludzi, którzy potem się cieszyli, śpiewając jego piosenkę.
Kniaź Jarema.
No, na przykład narodowcy śpiewają, że Kniaź Jarema, Kniaź Jarema, śpiewają narodowcy piosenkę o tym swoim bohaterze, Kniaziu Jaremie, a to jest piosenka o tym, że on go hejtuje, w ogóle wyzywa.
No troszeczkę punchy tam leci ofensywnych.
Neofita, bo polityk, nie? Chociażby.
No tak.
Ech. Establish Russia in Spice Island.
O, Louis Dal...
Co? To już zbyt skomplikowane dla mnie zadanie w ogóle. Conquer Sinjar. Nie wiem, co to, gdzie to jest, ale wezmę.
Mam zajebisty soundtrack. O! Nie, nie uderzyli mnie. Kurwa, wszyscy mi poginęli nagle. No, możesz być ty. Dun, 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 dun.
Ech.
Co tam?
Te wojny takie zabawne. A panowie, ile mi możecie dać? Bo ja tak w sumie chciałbym to.
Panowie szlachta?
Panowie szlachta, co możecie mi dać? Tutaj, tutaj, to bym chciał, to, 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 to bym chciał. To, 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 to. Co jeszcze bym chciał? No, chciałbym więcej. Więcej, to, to. Takie ziemi bym chciał. Coś dużo admin pointów do skorowania, ale przeżyję. Widzę, że wy wybuchacie. To troszeczkę <laughs> niefajna sytuacja. Ale okej. Załóżmy, że pozwalam wam wybuchać.
Zajebiste jest ta nuta. Że tak uwielbiam muzykę w Europie.
Niektóre momenty są dobre.
Dobra, tym razem wam daruję. Mi się nie chce z wami walczyć, gałgany. Niech was bunty zjedzą. Zaś ja tutaj sobie pójdę teraz, zmasakruję waszych buntowników. O. Skoruję wasze prowincje. Kor, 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 kor.
Jeb z karabinku.
Widziałeś ten niedźwiedź podczas korowania prowincji?
Nie?
Tam koleś stał przy drzewie i korę z drzewa.
<laughs> Śmieszne nawet.
<laughs> I morda niedźwiedzia. No, przeczytał poradnik, jak być śmiesznym chyba.
No troszeczkę tak. Ja bym się nawet uśmiechnął w takiej sytuacji.
Ja się uśmiechnąłem.
Zobacz, jak ładnie Bawarię zjadłem.
Co ty zjadłeś Bawarię?
No.
Ty śmieciu!
No nie patrzyłeś wtedy akurat.
Czemu ty mnie nie informujesz o takich rzeczach?
No bo byłeś zajęty wojną z Persją. Nie chciałem ci przeszkadzać, o Jezu, niedźwiedź, no. Intencje były dobre, już nie mów, że tak zrobiłem źle, dobra?
Ja widzę, że ty zbierasz siły na mnie, ja to widzę. Mi się to nie podoba.
Gdzie ja na ciebie siły, niedźwiedź? Kiedy? Na mojego serdecznego sojusznika, przyjaciela? Kurwa, nie.
No właśnie. No, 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 no.
No wymsknęło mi się ledwo.
Patrz na słowa, plebś.
Ledwo mi się wymsknęło.
Niewolniku.
A ty już od razu takie rzeczy. High note.
Bojarze i...
Kurwa, gdzie jest high note? Tu, o.
O, estate. Mapa estate'ów. To jest ta ostatnia chyba. Halo.
No, stań sobie tu. Dobra. To są jakieś biedne prowincyjki. W ogóle wygląda sprawa z estate'ami na tym poziomie. A jest bardzo przyzwoicie. Dużo pieniędzów jest. A, zapomniałem o tym. Dobra, faktycznie.
Ech.
Co tam? Tak wzdychasz ciężko?
Ten mój kraj taki fajny, ładny, duży. Tylko buntownicy tutaj.
Tylko ludzie, kurwy, co?
No ludzie kurwa buntują się, nie podoba mi się, że jesteśmy tacy duzi.
No. No patrz.
Ojej.
Widzisz, jak ładnie rozebraliśmy cesarstwo? Z cesarstwa zostało jeszcze tylko jeden kraj.
My? Właśnie ja miałem tam dojeść tę Bawarię i co żeś zrobił? Co żeś uczynił?
No, było tak, że kamuflowała się w moim kraju i ja tak właśnie patrzę, patrzę, nie mogę dojść granic mojego kraju i tak mówię, a podniosę autonomię i przypadkiem podniosłem autonomię w ich kraju, zdobywając go.
Nie podoba mi się to, co robisz. Inaczej się umawialiśmy i jestem zdegustowany. Ajajajajaj, Ignacy, Ignacy. Ignacy, ile masz developmentu?
Już ci mówię.
Może niech nasza wojna...
2900. Wygrywasz.
Może będzie tak, że kto będzie miał więcej developmentu na zakończenie serii, <laughs> ten wygrywa.
Nie, nie, zaczynałeś w ogóle z taką przewagą, że nawet nie ma co mówić. Znaczy wiesz, z 30-krotniłem mój development, nawet więcej.
No ja też w sumie.
No, zaczynałem mniej niż 100 chyba developmentu, Szwecja się zaczyna.
Mam 4300 developmentu.
Widziałem właśnie przed chwilką sobie spojrzałem na ledgerze.
W sumie jakie ja mam teraz manpowery? Znaczy, Boże, force limit, przepraszam.
No, zróbmy tak.
Ja mam force limit 783 tysiące. Ho, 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 ho.
Widziałem, że masz kolosalny ten force limit, ale na to też są rady.
Nie wiem, kradzież pieniędzy?
Nie.
Ty śmierdzisz jak taki człowiek, który by kradł pieniądze.
Co innego robię. Znaczy mogłeś się już pewnie domyślić wielokrotnie, co robię, ale to mniejsza.
No, discontent.
No to też, ale co jakiś czas tylko, bo potem dostaję blokadę u ciebie, embargo, dostaję na polskie jabłka i wtedy nie mogę. Bo zająłeś Grójec. Gdybyś nie miał Grójca, to by nie było problemów, ale masz.
<laughs> Boże. To było suche, wiesz?
<laughs> Czemu?
To było suche po prostu.
Nie, bo to są po prostu żarty lokalne tak zwane.
Lokalne.
No.
Lokalnie to można ode mnie w pierdziel dostać.
No nie.
No tak, dokładnie tak.
Nie, wiesz co, robię cały czas Regimental Force Campy.
A, w tym kierunku idziesz, że ty chcesz tak chcesz walczyć.
No, jest to w zasadzie jedyna szansa w tym momencie niedźwiedź. Pozwolę sobie przypomnieć. Moja armia, no okej, podbudowałeś, widzę, że jest dwie duże armie, trochę zielonych ludzików zrobiłeś, ale nadal twoja przewaga z trzykrotnej stała się półkrotna nawet. A mój dochód to 130 na czysto. Widzę, że robisz więcej zielonych ludzików. Zaarzysz w końcu gospodarkę, jaram się. Znaczy wiesz, jak podejście do walki w stosunku 1 do 3 do ciebie było ciężkie, no to podejście w stosunku 1 do 2 już nie jest takie ryzykowne, nie? Z mojej strony.
Tyle mam ci do powiedzenia, zdrajco. Ty podludziu ty. Ty. Karmiłem na własnej piersi w ogóle.
A, tam przesadzasz od razu.
I od razu zdrada. To.
Jak zawsze masz tendencję do dramatyzowania.
Ja nie wiem, ja myślałem, że coś o tobie wiem, a to się okazuje, że ty jesteś zdrajcą, jesteś taki pies. Takie ja nie wiem.
Ojej, dobrze zrobiłem. Gdzie ja zdrajca?
O, to pięknie się edukacja.
O Jezu, ktoś u mnie w mieszkaniu gotuje cebulę. Boże, jak ja lubię zapach smażonej cebuli. Czyli na przykład wtedy, kiedy cię panczuję.
Cebulo, ty. Ty cebulo.
<laughs> To wtedy jest zapach smażonej cebuli, jak dostajesz pancze na głupi ryj.
Każdy polski youtuber to cebulo.
Nie, naprawdę? Nie, nie, serio, stary, ja uwielbiam zapach smażonej cebuli. Jest tak przepysznie pachnie według mnie. Jeszcze w ogóle cebula jest generalnie bardzo dobra smażona, jest taka słodkawa.
Gdzie jest mój przychód? Dlaczego jest go tak mało?
Aż spojrzę na twój przychód, aż mnie zaciekawiłeś. O, już nie jesteś tak daleko nade mną. W produkcji jeszcze widzę, że wygrywasz i w goldzie. Gold się tylko ustawia jeszcze.
O, wrócił przychód. Dobra. A, bo zmarł mi doradca. <laughs> A w sumie tego doradcy to nie potrzebuję.
A co miałeś za doradcę?
Do dyplomatycznych naprawdę, po co mi on?
No wiesz, zawsze możesz mieć Sabotage Reputation i wtedy może być przydatny.
<laughs> Ja nikogo nie będę wasalizował, nie wiem, nie zamierzam z kim być w sojuszy.
No to...
<laughs> Otomani na Saharze, to jest piękne.
O, to oni są na Saharze? A, faktycznie. No jeszcze jaki wyprzesz tam z Europy. Ale ładnie tutaj zjadłeś, posprzątać granice. Jeszcze hasę posprzątaj i będzie ładnie to wyglądało.
No, zamierzam w sumie, ale boję się, że mi zadzwonię wypowiesz i dlatego wstrzymałem.
Nie, nie, jeszcze nie. To ja akurat słowa dotrzymuję do 1800.
Jeszcze nie! Dzięki za informację!
Czyli ty naprawdę o tym myślisz?
No muszę! No niedźwiedź, gdybym nic nie zrobił w tym aspekcie, to byś mnie zgniótł i ludzie by mi wszyscy potem pisali, a bo Ignacy mogę zrobić to, to i to.
Ale ja nie chcę cię zgniatać. Ja chcę żyć w pokoju.
Ale ja chcę walczyć.
Ale ja nie chcę, bo mnie...
Ale nasi widzowie chcą.
Ale moi widzowie chcą, twoi nie chcą.
No chcą troszeczkę, nie wszyscy, ale część chce. No przecież sam w głębi duszy, ile razy to mówiłeś, jakim ty jesteś dobrym graczem w Europę, jak ty mi kiedyś pokażesz, jak mnie zgniatasz. I mamy w końcu ku temu nadarzającą się okazję, ty jesteś ostatnią osobą, która do tego dąży. Czyżbyś się bał czegoś?
No nie wiem, może twoich idei szwedzkich, które są niezbalansowane? Nie wiem.
No przecież jesteś dobrym graczem, nie wiem, zawsze mówię, że okej, w ekonomii to możesz nie dawać rady, ale armią to ty zawsze wygrasz.
Wygram, znaczy no, wygrałbym tę wojnę, tylko po co nam tę wojnę prowadzić? To jest takie... Nie widzę w tym sensu. To takie tam.
A weźcie sobie to. Siedzę i po prostu ci szepczę jad do uszu. <laughs> Ile wojska już masz? Pewnie budujesz cały czas, tak gadasz, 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 a pewnie armia tam powstaje.
Jaka armia?
No, troszkę już zwiększyłeś wojsko.
Ja nic nie wiem.
Dobrze. Chcesz walczyć? Okej.
Ja nie chcę z tobą walczyć. Tłumaczyłem ci to. Ja chcę żyć w pokoju, miłości, radości, szczęściu, dostatku.
Bullshit, nie wierzę ci.
Uwierz, to miłość wypełnia moje tutaj słowa.
Tylko po nocy z tatą.
Tak.
<laughs> Wypełnię twoją dupę.
<laughs> Jesteś takim gimbusem czasami.
<laughs> O Jezus Maria, powiedział typ, który mi czasami potrafi spanczować o jebaniu narzeczonej. No wiesz, to jest... No właśnie.
O! Wyciągasz teraz kartę w ogóle.
No oczywiście, że wyciągam kartę, carte blanche.
Zmieniłem się.
<laughs> Gdzie ty się zmieniłeś?
Zmieniłem się.
<laughs>
Komentarze mnie zmieniły. A, tablet.
Tablet wyciągnij, no powiedz, co cię zmieniło w komentarzach, powiedz.
Nie wiem. Uwaga. Oj, słyszysz to? Słyszysz to? To jest hasło do tableta.
A, <laughs> okej, czyli przesunięcie po ekranie.
Nie, musiałem wpisać hasło.
A.
O, teraz muszę zmniejszyć głośność tableta. O, już. Gdzie ja jestem? To zegar jest, to nie zegar, to inaczej. Ignacy tutaj coś napisał na Messengerze.
Coś tam napisał.
Napisał, chodź nagrywać. Odpisałem mu, nie głupia cioto, nie będę z tobą nagrywał, chuj ci w dupę. Tak mu odpisałem, a potem mnie błagał. Mogę wam przejść tę rozmowę, jak mnie błagał, chodź nagrywajmy.
Prześlij, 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 prześlij. No wyślij, wyślij, niedźwiedź, hej.
No już ale ja już wysyłam, stary.
No proszę, linkuj na fanpage swój.
Dobra, później się tym tabletem zajmę. Teraz robić armię.
<laughs> Okej. Dobrze.
Co to jest? Co za idea?
Armię musisz robić. A czemu robisz armię? Przecież masz...
A bo będę atakował Persję znowu, wiesz?
A to nie masz czasami największej armii na świecie?
No nie, no jeszcze nie.
A, nie.
Myślę, że zostanę obrońcą wiary, tak. Tak sobie <laughs> pomyślałem. A tam obrońca wiary, tak. Fajna rzecz, mieć więcej morali.
A po co ci morale? Boisz się czegoś?
Nie, ja?
No, ty, pytam się.
Dobrze.
Ty, czy ja zostałem jedynym krajem ortodoks? Tak, jestem jedynym ortodoks.
Tak, tak. Ja nie wiem, czy nie jestem jedynym protestantem. Nie, nie, chyba jeszcze są jacyś. Te wszystkie Francje mogą być i te kolonie mogą być.
Cześć. Król mi zmarł i miał Unię, jeżeli umrze.
O!
Z kim?
Ty! Mogę cię?
Sweden. Sweden.
Faktycznie.
I mi się taka muzyka. Tu, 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 tu.
<laughs> Co zrobić, żeby to zrobić?
Wygrać wojnę ze mną.
Nie, nie mogę ci jeszcze sklejmować tronu, wiesz? Bo musisz... Czekaj, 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 czekaj.
Musiałbym mieć weak claima.
Tak. O. <laughs> Otwierają się nowe możliwości. Nie, nie przejmuj się, też miałem taki moment jeden w rozgrywce.
Nie podoba mi się imperializm. Jesteś strasznie imperialistycznym człowiekiem, wiesz?
Ja?
Tak, ty.
Mówi to typ z 4000 developmentu.
No, ale ja ten development zdobyłem od ludzi, którzy i tak nie potrafili zarządzać swoim krajem.
No, a ja od kogo zdobyłem?
Co to tam za władza była w ogóle?
A przepraszam, a ja gdzie zdobyłem development?
Co to za władza była?
Wyzwalając rynki europejskie.
Tak.
Wiesz, że ja zawsze walczę o dobro klienta na koniec dnia, prawda?
Tak. Ty nie wiesz, co to wolny rynek. Ty w ogóle jesteś komunistą, socjalistą.
Właśnie doskonale wiem, czym jest wolny rynek.
Jesteś jak Adrian Zandberg. Pieniądze odbierasz ludziom.
Wcale nie. Wcale nie chcę dotacji. W ogóle, ja nie wiem, ty kurde, grasz w Europę Universalis, a po prostu robisz jakiś brudas Universalis, jesz jakieś Persję, zamiast tu dojść Hiszpanię na Półwyspie Apenińskim, zamiast dojść, nie wiem, Grecję na Korfu, Papal State, Austria, Wenecja, a po prostu potem do mnie, o, ty imperialista, znowu zjadłeś Bawarię! Bo może jak ty jesteś gruby i się nie chcesz ruszyć tam, to ja to robię. Co robisz?
Mam nowego następcę.
Tak? To dobrze.
Nazywa się Kurwa.
Kurwa Rurikowicz. Claim average.
Mhm. Dlatego kurwa, bo tak nie wiadomo z jakiego łoża.
Okej.
Cudownie się odnalazła. Patrzcie!
<laughs> W przypadku groźby Unii Personalnej, co?
Aha.
Okej. To faktycznie musiało być cudowne.
Z eventu stwierdziłem, że
Halo, pieniądze.
obserwuj granicę naszą, bo daję ci coś do zrozumienia.
Okej.
Że nie przejdziesz przez moją granicę. Nigdy na to tym nie myśl.
Spoko, wystarczy ci zwipe'uję połowę armii i wygrywam.
No i to zrobisz, bo masz lepszą technologię. No, idę. Co ja mogę zrobić? No co ja mogę zrobić? Więcej fortów.
Kombinuj. Kombinuj, dziewczyno. Ja kombinuję cały czas. Od 6 odcinków kombinuję, co ci zrobić.
Co ja mógłbym ci zrobić takiego, żeby cię to zabolało?
Ja mogę zrobić coś jeszcze, co ci bardzo sparaliżuje gospodarkę, ale jeszcze tego nie robię, bo ja wtedy dostanę też delikatną karę. To by cię zabolało kurewsko. Embargo.
<laughs>
No to by cię za bardzo zabolało, za dużo trade powera wszędzie.
Nowogród. Bogata miejscowość. Aczkolwiek... Jakby to zostało w Kazaniu.
A, ktoś też mi radził w sumie jedną bardzo mądrą rzecz.
Jakby to zostawało w Kazaniu? Chwileczkę. Jakby tu kolektować. Albo do Konstantynopola. Miałem taką teraz rozkminę z tych cyklu przenieść w ogóle cały ośrodek handlu z Nowogrodu, żeby cię gdzieś pieniądze tam to nie rozkradał.
Co tam? Pisali ci ludzie o tym. To jest jakieś rozwiązanie.
Tak sobie tak pomyślałem. Ale nie, no tak już jest taki etap rozgrywki, <laughs> że to niewiele zmieni. I tak masz ogromną ilość. Masz tylko 22%. Chwileczkę, wiesz, masz większą armię? Nie, masz mniejszą o 22%.
No tak, bo widzę, że zbudowałeś 600 tysięcy wojska, bo wcale się nie srasz.
<laughs> Nie, ja się nie boję, po prostu. Jestem człowiekiem, który podejmuje strategiczne decyzje i ja widzę, no, że tutaj jesteś Boże, i to też takie staki zrobię po 44 tysiące i stoją na tej granicy i czekają, jeszcze specjalnie większą armię od moich, z kompozycją lepszą. Wszystko, wszystko robi. Ech.
Napisałem wiadomość do moich widzów na czacie, żeby nie powiedzieć jej na głos.
Tak?
Tak musiałem zrobić.
Przecież wiesz, że ja i tak to zobaczę.
Nie, bo dzisiaj robimy wszystko w jednej sesji nagraniowej.
Aha.
<laughs> Niedźwiedź, no nie obrażaj się aż tak bardzo. Czemu takie zgrupowanie wojska zrobiłeś, żeby mi łatwiej było ich zwipe'ować?
A ja się nie obrażam. Myślę. <laughs>
No to przyspieszę twoje myśli. Co chcesz mi powiedzieć to wojnę jednak? No pamiętaj, to 10 lat i tak trus, nie?
Nie, nie. A ja ci żadnej wody nie wypowiem. Nic nie chcę ci opowiadać.
Nie?
Nic a nic.
A to żeby ci głupie pomysły nie przyszły do głowy. Chcesz Austrii? Kawałek? Treviso i Wenecję?
To są ich ostatnie prowincje.
No. Akurat zjadam Wirtemberg i tam oni mają sojusznika Austrię.
No dobra, jak cisnąć.
No to chodź, oblegaj sobie. Dobra? To czekaj, to ja wycofam się w takim razie, oblegaj sobie ich.
Dobra.
Flotę tylko tu mają, mogą ci zablokować przejście. A nie, jak zajmiesz Treviso, to już masz spoko. Zacznij chodzić z generałami, tak polecam, wiesz? Jeżeli chcesz kiedykolwiek walczyć ze mną, to tak.
Nie chcę z tobą walczyć.
Dlatego nie ustawiam wszystkich staków na granicach, co?
Tłumaczyłem ci to.
Nie chcę z tobą walczyć. Ja po prostu się bronię przed twoimi imperialistycznymi zagrywkami.
Jest jeszcze jedna rzecz, którą mogę zrobić i planuję to zrobić.
Co możemy jeszcze zrobić w sumie?
A.
Co mogło mi tu pomóc?
No niewiele. Kombinuj, kombinuj, misiu. Chyba za późno się zacząłeś kombinować, muszę ci przyznać.
Oczywiście quantity ideas one się wydają naprawdę dobrym rozwiązaniem.
Tak, nie, ja właśnie olałem je.
<laughs> Ja właśnie je wziąłem.
Tak?
Tak, że żeby tam mieć, nie? Że tam jakby co to?
Powiedz, kiedy będzie można spisować z Austrią. Bożeż ty mój, jaki ty masz siege ability?
To nie ma generała.
Bożeż ty mój, jaki ty masz dupny siege ability.
Masz generała trzygwiazdkowego, to masz w ogóle taką armię, taką opeską, że ech, ja w to nie wierzę.
Bo pracuję nad tym od jakiegoś czasu?
Pracujesz. Chyba ustami.
No, niekoniecznie. Kurwa, no weź, bo chcę skończyć tę wojnę.
No właśnie ja tak...
Po to w nią wszedłem, żeby ją skończyć szybko, a nie żeby się w niej pierdolić 1000 lat.
Ach, mam jakiegoś generała. <laughs> To dobry generał. To jest potężny fort. Nie jest taki prosty.
Mhm.
No tak, to nie jest takie proste. Ty myślisz, że tam wchodzisz i wychodzisz. No nie do końca. Nie do końca. To jest potężny fort, który wiele widział w swoim życiu. W swoim krótkim żywocie.
Okej. W żywocie człowieka poczciwego.
Mhm.
O Jezus Maria. No, niech będzie.
Hajs się w miarę zgadza. Rosja ma bardzo ładny napis, więc cel gry zrealizowany.
Dobra.
Bym jeszcze skolonizował. Mam kolonistę w ogóle? Mam! Nie, ja mam pewnego kolonistę. Tutaj trzeba send go zrobić. 1777. Sytuacja robi się napięta. W roku 1777 wojska szwedzkie przekroczyły granicę rosyjską, wypowiadając pierwszą wojnę światową.
Jeszcze nie. Boże, weź coś zrób z tym obleganiem. Flotę tam wyślij, żeby zablokowała, no nie wiem.
No co mogę zrobić? Nie mam floty.
Jezus Maria, jak ty jesteś bezużytecznym krajem.
Ja widzę twój plan, ja widzę, że ustawiasz tam żołnierzy pod moją stolicą, już od razu, już, żeby tutaj z dwóch stron, bo ty wiesz, że ja muszę wszystko w jedno miejsce wysłać, jeżeli chcę w ogóle jakąkolwiek bitwę wygrać. Wszystko, wszystko. Każdego jednego żołnierza i to jest mój minus, że ja nie mogę ich podzielić, bo jak ich podzielę, to przegram.
Nie wiem, o czym mówisz, ale może tak być.
Jesteś złym człowiekiem, Ignacy. Gardzę tobą. Nigdy wcześniej.
Nieprawda, jestem po prostu lepszym graczem, musisz to przyznać. Jeżeli to przyznasz, to ci nie wypowiem wojny.
Grasz w inne kraje.
<laughs>
A ja to wojna.
Ale jeszcze nie, zanim wojna, to jeszcze chwileczka. Ale zanim jeszcze wojna i w ogóle wszystko, to trzeba skończyć odcinek tutaj.
Zgadzam się.
To prawda.
Zgadzam się.
No dobra, to co? Widzimy się, moi drodzy, już jutro. Napięcie rośnie. Zdecydowanie zostało nam jeszcze 23 lata względnego pokoju.
Myślę, że będzie krócej.
Dobrze. No krócej <laughs> powiadasz. No dobrze, okej. Widzimy się jutro, moi drodzy. Ja byłem Ignacy, byliście wy ze mną, był Niedźwiedź.
Na razie.
A to było Europa Universalis 4. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.